Cześć wszystkim, dziś pokażę wam, jak przejść level 3 w Crusaderze Extreme. Ten level nazywa się Fury Bay, a więc zacznijmy. Znaczy będę robił go w częściach, tak jak ostatnio, że najpierw jak zacząć, co zrobić na początku, później zatrzymam i tam rozbuduję sobie królestwo. No i potem zaczniemy atakować domy. W jednym mieście na pewno. Marketplace najważniejsza rzecz. Tu kilka do drewna. I robimy znowu asasinów. Zobaczcie panowie. I już zaczniemy tutaj szybko od stawiania murów. A, chyba nie wyszło. Tak jest. Za daleko od zamku jest. To tutaj gdzieś. A no dalej. A tutaj się da. Taki potrójny może wystarczyć. Ok, więcej zabójców. I razem z tymi pikinierami idziemy na ten pierwszy port. Nie ten chyba. Kurczę, nie wiem. No na ten tutaj. Tych też weźmiemy. Od razu bramę się tu postawi. I mur zrobi. Bo tutaj będziemy musieli się trochę dłużej bronić. Mam nadzieję, że nie będą skakać przed nim, tylko przejdą. A, będą skakać. Kamera głupia. Schody.
A, zapomniałem o jedzeniu. Tutaj można bardzo dużo zmieścić tutaj tych do jedzenia. Tylko trzeba to jak najbliżej siebie kłaść. Właściwie to i tak trzeba będzie później kupować z tego, z marketplace'u najwięcej rzeczy. Granary. To chyba tu damy. Zniszczyli? Zniszczyli. Tutaj już chyba nie dojdę. Ale można spróbować. I tutaj tę grę to akurat ja ją podzieliłem na dwa razy, bo włączyłem tutaj, znaczy ja grałem na początku pierwszy raz i tak w połowie gry dopiero zacząłem nagrywać i teraz dopiero dogrywam początek. Więc może się trochę różnić w drugiej połowie niż jak teraz robię. Ale to nie dlatego, że ja tutaj zginę, tylko po prostu tak jakoś mi wyszło. Więcej jedzenia. A nie, drewno tak. Podatki. No i teraz łuczników. To chyba mogę przyspieszyć trochę. No, na maksa. Pieniądze i jeszcze więcej łuczników, tak żeby się obronić to jak najdłużej się da. Znaczy oni i tak nie powinni ich już zabić.
<clears throat> I znowu tutaj jak najwięcej tych rzeczy szczęśliwych, żeby można było podnieść podatki. Gdzieś tu się pomieszczę. Sorry was za ten dźwięk z myszki, ale po prostu jeszcze nie opanowałem jak to wyciszyć. Więc trochę może denerwować. Jeszcze więcej łuczników. A chyba można podnieść podatki jeszcze ze dwa razy. Tak? Tak. No i tak tutaj jeszcze można jeszcze tutaj łuczników kilku kupić i po prostu bronić się przez pewien czas i używać tych skillów, żeby zniszczyć te ich porty tutaj. No jak się je zniszczy, to oni już właściwie nie atakują za często. Od czasu do czasu tylko ten król tutaj wysyła katapulty i tych to wystarczy ich łucznikami dwa razy strzelić, oni gdzieś tutaj się zatrzymują. A tak to nie powinien się przebić przez mury. No a jeszcze tutaj się robią ci pikinierzy, ale oni właściwie są, znaczy nimi wygramy walkę, bitwę całą. Ale zbyt dobrzy to nie akurat nie są. No i tak, ja tutaj zatrzymam wideo i tam połączę teraz z tym wcześniejszym gameplayem, który robiłem, więc dziękuję za obejrzenie i cześć. Cześć, jestem z powrotem i jak widzicie, rozbudowałem sobie trochę ten zamek i zrobiło się bardzo dużo tych pikmenów, jak widzicie. To dzięki tym barakom to automatycznie się robi. No i teraz będę atakował tego sąsiada tutaj, Nazira. I mam nadzieję, że tyle wystarczy przynajmniej, żeby przekopać tutaj tę wodę i potem wyślę trochę większą armię, żeby zabić króla. A więc spróbujmy. Może przybliżę trochę. A nie da się przyspieszyć już. Zniszczę łuczników. Nie ma co tracić ludzi bez potrzeby. <clears throat> No i kopiemy. O, widzę, tutaj pułapki postawił.
Znowu trzeba tych łuczników zaćkać. No i tutaj się już przekopali. Chyba wezmę trochę większą tutaj armię. A tylko weźcie traf teraz na to. Jest. Czy może tylu. I wysyłamy go na króla. <clears throat> Ale nie opłaca się. Oddalimy. Bardzo fajnie to wygląda tutaj. Ja muszę trochę jedzenia kupić. I posprzedawać inne rzeczy, bo już nie ma miejsca na tym stockpile'u, więc tutaj tego dużo. Tego trzeba dokupić. A i zobaczmy, jak to wygląda. Mam nadzieję, że zdążył zabić jego króla, zanim tej łucznicy ich wykończą. Ale chyba tak. Ale nie ma co ryzykować. A widzicie, się udało się go zabić. Może na straty ich wyrzucamy. <clears throat> A wiesz, że katapulty mają. A to ci tutaj. To może poczekam, aż się zapełni cała ta. Zamkniemy bramę.
Czekam, aż się zapełni tutaj wszystko i potem może ich wyślę, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ile ich tu mamy? No, 8000. Może tak do 10 poczekam i zacznę atakować, więc wrócę za chwilę. No i jestem z powrotem. Jak widzicie, nie udało mi się dociągnąć do 10 tysięcy, ale 9200 powinno w zupełności wystarczyć. I jeszcze też w międzyczasie używałem tych tutaj skilli, żeby zniszczyć trochę tutaj, znaczy pozabijać kilku ludzi. I udało mi się tę wieżę do strasznie małej ilości życia doprowadzić, więc po prostu jak będę blisko, to zniszczę ją i oni nie zdążą się odbudować. A tak jak ją zniszczę ją teraz, to by zdążyli się odbudować i znowu musiałem czekać na ten skill, więc nie bardzo mi się to opłaca. A więc, no, próbujemy. Zaznaczałem wszystkich. Nie jestem pewien, czy można aż tyloma ludźmi ruszać naraz. A, chyba nie właśnie. Ach, musiałem czekać aż tyle i nic z tego nie wyjdzie. Też będę klikał jak najwięcej, może się postanowią ruszyć wszyscy. Trochę się tu zacina. Ach, można zaznaczyć ich wszystkich. O, 4000 zaznaczyło tylko. Do innych. Następnych. Może się uda jak najwięcej ich ruszyć. Też mam nadzieję, że nie będę musiał zatrzymywać, żeby zabić tego kolesia tutaj. No tak, wystarczy. A wiesz. Jest ten szefunio. No tu jest szefunio. A, chyba przesadziłem z tą armią. Mi się wydaje. Ale nawet nie udało mi się wszystkich zaznaczyć, mi się trochę przycina to wszystko. No ale tego gościa mamy już ze sobą. Wydaje mi się, że 1000 w zupełności wystarczy, więc... O, jednak można ruszać wszystkim, tylko nie atakować. O, ale się przycina.
No ale panowie, zatłuc go. Się nie chce ruszać. Bić go. Tam coś taki błąd chyba jest. Bić go, bić go. On życia mu nie uchodzi. Tylko nie rozumiem, dlaczego tam tutaj błąd jakiś jest. Nie chcę go... Nie chcę go bić. Brać go. Tego. Ona jakoś idzie, ale za szybko to nie jest. A, rzecz. No i się to zacina wszystko. Tego. I to chodźcie. <clears throat> Nie no, ci łucznicy ich wykończą, bo się nie chcą ruszać. Nie fajnie bardzo. Brać go. Przybliżymy.
Mam nadzieję, że w tym drugim królestwie nie będzie takiego czegoś, że sobie stoją i obrywają. No to jakie to głupie. No, ten padł. No, idziemy na tego właściwie. Może mury zniszczę. I chyba nie wyszło. Jak na szybkie tempo, to idą oni strasznie wolno. A i odbudowali się. <clears throat> Ale no panowie, bić to. Ono nie wierzy. Aha. Genialne. Tu jeszcze następne mury są. I oni mi ich wybiją, zanim się dostanę do środka. A jeszcze Steam mi się łączył i się gra włączyła. Mam nadzieję, że tego nie będzie widać.
I muszę znowu na te kamienie czekać, bo tak to się nie doczekam w życiu, żeby oni to zniszczyli. Szczerze nie bardzo wiem, co oni tutaj robią w ogóle. Chociaż tu jest brama, czego te bramy nie atakowałem? A, brama atakować ciule jedna. A ci stoją tutaj, no. Oczywiście, że stoją. No halo. <clears throat> No nadal kurczaki się robią. W nich. Jeżeli oni wszystkich wybiją, to ja oficjalnie skasuję tę grę i nigdy już jej nie odpalę. Znaczy, nie zainstaluję. I nie odpalę. I w ogóle nic. No dalej, kurde. No i dostałem się do środka. Nareszcie. Wjazd, panowie, wjazd. No bić go! No i nadal stoją bałwany, cholerne, pierdziele. O, bo księdza zaczyna.
Chyba znowu poczekamy dłuższą chwilę. A nie. Tym razem jest lepiej. No i się udało zniszczyć wszystkich. A zniszczę. Jej. Jeszcze tylko chcę zobaczyć statystyki, jak to wyglądało, ile miałem ludzi. Wszystkich w ogóle. A ja tak miałem 10 tysięcy. A i tylko dwa straciłem, więc nie tak dużo. No dobrze, to dziękuję za uwagę i będę robił następny gameplay niedługo na ten level 4 Snake River. Cześć.